Witam Was serdecznie. Nie trener, nie coach, nie lekarz, nie mesjasz. Pytanie do Roberta brzmi: Robert, co zrobić w tych ciężkich czasach? Jest coraz gorzej, idzie inflacja, jest źle, gdzie szukać pracy, czy otwierać własny biznes? Co robić w tych czasach? Mój drogi, moja droga, ale do Ciebie, mój drogi, przede wszystkim pierwsza rzecz, którą ja bym zrobił, to bym zmienił otoczenie ludzi, którzy po prostu, no, zmieniłbym po prostu otoczenie ludzi, tak? Na ludzi, którzy nie narzekają, którzy szukają rozwiązań, którzy mówią tak samo jak ja, że jeżeli jest inflacja, a jeżeli jest inflacja, to nie przejmować się nią do końca, bo nic z tym nie zrobimy. Co trzeba zrobić? Zarabiać więcej. Jeżeli jednak będziesz otaczał się ludźmi, którzy bo temu tam nie wyszło, teraz taką ustawę wprowadzili i tra, ta, ta, ta i tak dalej, i tak dalej, no to tak będziesz żył na co dzień. To jest pierwsza wskazówka od Roberta dla Ciebie. Dlaczego tak uważam? Że na wielu filmach nagrywałem, otoczenie jest mega, mega ważne. Ale zobacz, mimo tego inflacji, tego wszystkiego, większość ludzi jednak sobie doskonale radzi. Ostatnio na swoje relacje wrzucałem tutaj markety, sklepy, restauracje i tak dalej. Mnóstwo wszędzie ludzi, jakby nikt nie narzeka. Otwierają w Krakowie Bonarce nowy sklep, kolejka na 2 godziny. Nie wpuszczają po prostu. Wow. No to gdzie jest ta inflacja? Niby jest, a trochę jej nie ma. Więc nie wiem. Druga rzecz, czy praca, czy biznes i tak dalej. Nagrałem ostatnią krótką rolkę na temat tego.
Jak bezboleśnie przejść z etatu na biznes? Przede wszystkim znajdź coś dla siebie, to co chcesz robić i zacznij to powoli robić. Jak zaczniesz to robić i powoli zaczną się twoje dochody zwiększać, wtedy dopiero możesz myśleć o odejściu z etatu. Nigdy, ale to nigdy nie odchodź z etatu, dopóki twoja firma nie generuje tyle środków, żebyś mógł spokojnie żyć. Pamiętaj, etat nie jest zły. Nie jest zły, bo prowadząc własną firmę, nie zarabiając 5000 miesięcznie na rękę, to lepiej siedzieć na etacie.
Jeżeli pracujesz na etacie, to nie zwalniaj się z etatu. Nigdy, nigdy się nie zwalniaj z etatu w momencie, kiedy nie będziesz wiedział, co chcesz robić. Jeżeli już wiesz, co chcesz robić, zacznij to po prostu robić. I jeżeli to, co robisz, zaczyna ci przynosić jakieś... Nie musisz wcale otwierać firmy od razu, żeby zacząć zarabiać pieniądze. Ale jeżeli widzisz, że już musisz opodatkować, bo już tych pieniędzy jest coraz więcej i masz już tych pieniędzy tyle, że masz więcej niż na etacie i ten dopływ jest ok, już jest ok, taki wystarczający, to wtedy możesz zastanawiać się, czy zwolnić się z etatu. Natomiast jeżeli możesz połączyć te dwie rzeczy, to już jest w ogóle wow, tak? Jeżeli da się to połączyć. Dlaczego? Bo ja zawsze uważałem i zawsze to powtarzam, etat nie jest zły. I na ostatniej rolce powiedziałem takie słowa. Jeżeli na własnej działalności nie zarabiasz minimum 5000 na rękę, minimum, to idź lepiej na etat. Bo szkoda nerwów, stresu, wiesz jak jest, nie? Tyle w temacie. Dobra, lećmy dalej. Co ja Ci mam tutaj doradzić? Doradzę Ci bardzo krótko. Przede wszystkim serdecznie polecam Ci moją osobę. Dlaczego? Bo myślę, że osoba, która mnie zarekomendowała, którą zaraz zobaczysz, myślę, że
Ten krótki film teraz, co Ci tutaj wstawię, wystarczy.
Robert Chuchro. Robert Chuchro. Nazwisko wskazuje, że powinien być niewielki, no ale Robert jest wielki sercem przede wszystkim. Człowiek, którego już znam od wielu, wielu lat. Od wielu, wielu, to już kilkanaście lat się znamy. Robert przecież dla was pomaga wam często w wyzwaniu 90 dni. Robert wielu z was wprowadził do programu Wyzwanie 90 dni, ale oprócz tego, oprócz współpracy z nami w ramach Wyzwania 90 dni, Robert od ponad 20 lat działa właśnie w MLM-ach, w multilevel marketingu. I jest jedną z niewielu osób, które ja znam, które robią to w sposób etyczny. Etyczny. Czyli nigdy w życiu nie słyszałem, żeby ktoś narzekał na Roberta, że kogoś naciąga, żeby Robert miał problemy później z rodziną czy z przyjaciółmi, którzy nie chcą z nim gadać, bo ich chce wciskać im cały czas jakieś produkty i ich wciągać w jakieś struktury. Nigdy w życiu tego nie słyszałem o Robercie. Więc Robert to robi etycznie. Robert nie sprzedaje ludziom gumijaków, napędzonych jakichś wałków, piramid finansowych, tego typu rzeczy. I Robert przygotował cały moduł właśnie o MLM-ach. Czyli oprócz tego, od samego początku, jak wybrać firmę, z którą będziesz współpracować, przetestować produkty, w jaki sposób później właśnie budować swoją strukturę na długie lata, budować relacje z ludźmi, żebyś dzięki temu mógł czy mogła zarabiać fajne dodatkowe pieniądze, albo być może jako główne źródło dochodu, ale właśnie robiąc to etycznie i robiąc to w taki sposób, że ludzie nie będą się od ciebie <laughs> odwracać, tylko wręcz przeciwnie, będą do ciebie przychodzić. Więc Robert tutaj przekazuje całą swoją wiedzę, całe swoje doświadczenie właśnie w tym typie zarabiania. Więc popatrz, to są eksperci.
Dlaczego polecam Ci moją osobę do współpracy? Ponieważ ja działam w 8 lat w tych samych branżach od 8 lat. W trzech branżach od 8 lat działam. Jest to niezmienne u mnie, jestem tak wierny jak mojej żonie, tak jestem wierny tutaj, tak? W tym firmom i tak dalej działam. Nie zmieniam co roku firmy. Mało tego, ja pracuję z każdego miejsca na świecie przez telefon. Jedna z firm jest firmą polską, ale moja praca polega na rozmowie z klientem przez telefon i będąc na wakacjach gdziekolwiek, mogę dalej ogarniać to, co robię, tak? Proste? Więc przede wszystkim nie mam, oprócz wiadomo działalności, ZUS-ów, podatków, które każdy z nas płaci, wiadomo jak jest, wiadomo o co chodzi. Oprócz tego ja nie mam żadnych innych kosztów. Nie mam pracowników, nie mam magazynów, nie mam nic. Dlaczego? Bo wszystko za mnie to robią moje firmy. I tyle. A ja mam czystą grę, dziękuję. Chce mi się pracować, to pracuję. Nie chce mi się pracować, to nie pracuję. Ale mój drogi, może o tym też film nagram, chociaż już nagrywałem, o jakiejś poduszce finansowej, o tym, żeby mieć jakieś zabezpieczenie finansowe. Tutaj się kłania, mój drogi, jeszcze jedna rzecz. Zarządzanie finansami, bo bez względu na to, ile człowiek zarabia, to tyle, ile masz, tyle wydasz. I na pewno w twoim życiu przydarzyło się takie coś, że załóżmy zarabiałeś 3000 i dawałeś sobie radę, poszłeś do innej pracy, zarabiałeś 5000 i nie masz do końca miesiąca. Zarządzanie finansami. Nieważne, ile pieniędzy zarobisz, jak nie będziesz tymi pieniędzmi potrafił zarządzać, to po prostu nic z tego nie będzie. Dalej tych pieniędzy miał nie będziesz. Więc jeżeli mam Ci polecać Kogokolwiek albo cokolwiek, no to polecam tylko i wyłącznie siebie, bo pracuję z każdego miejsca na świecie, pracuję przez telefon, oczywiście spotykam się też z klientami, ale nie mam w tych czasach, nie mam żadnych kosztów, żadnych kredytów, magazynów i tak dalej, nic nie muszę mieć za plecami, z tyłu głowy, że się o czymś muszę martwić, tak? I właśnie dzięki temu, że nie muszę się o nic zmartwić, jak przychodzi taka sytuacja, jak jest teraz na rynku, niby jest tak źle, ale uważam, że jednak nie do końca, bo dalej wszyscy jeżdżą autami, wszystko jest ogarnięte i tak dalej. Okej, ale teraz uwaga. Lecimy teraz z wartościami. Jeżeli to, co ja robię, a ja nie ukrywam tego, tylko mówię od 8 lat, czym się zajmuję, tobie nie będzie odpowiadać, to zapraszam cię tutaj do kursu z moim udziałem, gdzie dostaniesz 8 modułów, o tym, jak zarabiać pieniądze dzisiaj w tych ciężkich czasach. Ale o tym ci nie będę mówił, bo tutaj o tym wszystkim mówi Krzysiek. Kliknij sobie poniżej w link, zobacz sobie, jest mega cena promocyjna za takie moduły, za takie programy, z moim udziałem również, ponieważ będę tam mówił o MLM-ach. Dlaczego? Bo MLM-ami się zajmuję 20 lat, od 8 lat jestem z jedną firmą związany i robię to mega etycznie, o czym powiedział właśnie przed chwileczką Krzysiek i o tym będzie mój moduł, bo ja uważam, że to jest branża przyszłości. A w tym moim kursie udowodnię Ci, że MLM jest wszędzie i tak dalej, i tak dalej, ale tu Ci więcej nic nie będę mówił. Zerknij sobie tutaj w ten link, który Ci tutaj wklejam. Masz tutaj link oczywiście do mojej strony, masz link tutaj do promocji. Zobacz, za jaką cenę możesz dostać mnóstwo fantastycznej wiedzy. Więc jeżeli Krzysztof Król poleca mnie i rekomenduje mnie tutaj jako Roberta Chuchro, no to myślę, że nie powinieneś się nad niczym zastanawiać. Ale jeżeli to, co ja robię, nie pasuje Ci, albo moja energia, moja osoba Ci nie pasuje, okej, ja się nie obrażam. Dlaczego? Bo my wybieramy, to ja wybieram ludzi do swojego biznesu. To ja wybieram ludzi. Dlatego ja mam twardą jedną zasadę. Najpierw relacje, później biznes. Najpierw relacje, później biznes. Nigdy nie ma odwrotnie. Bo jak ktoś robi szybki biznes, to później się biznes kończy, relacje się kończą i to wszystko umiera śmiercią naturalną. Nie ma. U mnie są najpierw relacje, najpierw relacje, później biznes. Bo jeżeli ja zobaczę, że ta osoba nie nadaje na moich falach, ja się z tą osobą będę męczył, to ja jej nie chcę w biznesie. Proste? Więc w ten sposób klikaj tu w linki, zobacz sobie, co jest pod spodem. Dzisiaj tyle ode mnie. Myślę, że w tych 8 modułach, które zobaczysz tutaj w linku, znajdziesz coś dla siebie. Znajdziesz coś dla siebie, jeżeli nie chcesz podjąć współpracy ze mną, do której Cię oczywiście serdecznie zachęcam. Tyle dzisiaj króciutko. Pozdrawiam Cię serdecznie i oczywiście miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć.